Chciałabym się podzielić z Tobą czymś, co odkryłam w toku moich badań. Odkryłam wspaniałe możliwości do tego, aby dowiedzieć się, jaką masz karmę w tym wcieleniu. I osoby, którym robię tą analizę karmiczną, są zachwycone, jak jest to trafne w punkt. Ta analiza karmiczna jest związana z Twoimi związkami partnerskimi, z Twoimi pieniędzmi, z Twoją pracą. Jest to taka analiza, która ma 10-15 stron i tam piszę dla Ciebie również bardzo fajne afirmacje, aby tematy, z którym się zmierzasz w tym życiu, w tym swoim scenariuszu masz takie blokady, żeby to wszystko przetransformować. Także jeżeli chcesz się dowiedzieć, jaką masz karmę w tym wcieleniu, co masz do zrobienia, dlaczego w twoim życiu nie dzieje się, jakbyś chciała czy chciał, i chcesz się dowiedzieć szczególnie, tak, żeby to w końcu, żeby ruszyć do przodu, bo kochani, szkoda życia, szkoda życia, to serdecznie Cię zapraszam do kontaktu. Taka analiza kosztuje tylko 100 zł, bo stwierdziłam, że to jest taka fajna rzecz, że chcę to Ci oferować, tak? Że do pracy samemu ze sobą, do przeczytania nie tylko raz, czytaj to kilka razy, wydrukuj to sobie, bo to są tak fantastyczne informacje o Tobie, o Twojej misji życiowej, żebyś wiedział w końcu, co tutaj na tej ziemi masz zrobić, żeby się nie zmagać z tym wszystkim, żeby nie cierpieć, bo kochani, ile można cierpieć w życiu? W końcu dosyć tego. Także jeżeli chcesz taką analizę karmiczną, odezwij się do mnie. Pozdrawiam!